No powiem wam tak, no w oczach nadal mam ruinę, która tutaj była. Tutaj dołem przebiega droga, stara droga na Opole, Wrocław, którą bardzo często jeździłem. Niejednokrotnie podjeżdżałem sobie obejrzeć ten pałac. Był on ogrodzony. Wszystko groziło zawaleniu. A teraz, po latach, no stwierdziłem, że już kręcę się w tych okolicach, no to zerknę, jak ten pałac wygląda, bo dawno mnie tu nie było. No i ku moim oczom i zaskoczeniu, no coś pięknego, coś pięknego tutaj się stało. No witam wszystkich serdecznie. No dzisiaj ponownie z Bytomia, Bytomia Miechowic. Jesteśmy w parku pałacowym. A za chwilę opowiem wam, co to za park, co to za miejsce. Obecny pałac, który za chwilę pooglądamy. Całkiem niedawno jeszcze był w kompletnej ruinie, całkowicie spękany, no groziło mu po prostu całkowite zawalenie, zniszczenie, a jednak został odbudowany. Owy pałac jest tutaj przed nami. No, budowa pałacu rozpoczęła się w 1812 roku i trwała do roku 1817. Inicjatorem budowy był kupiec Ignacy Domes, który w 1812 roku kupił wieś. No, wieś Miechowice, dawniej była to wieś, teraz dzielnica Bytomia. No, pałac był prezentem dla córki Domesa Marii. No, został wybudowany w stylu klasycystycznym. Tak patrzę w oddali, ale powiem wam, częściowe ruiny, które się tutaj zachowały, znajdują się tam pod tym drzewem. Przeczuwam, że obiekt wybudowano od podstaw, tak jakby, a to, co stało w obecnym miejscu pałacowym, znajduje się jako gruz. Może będą jakieś tabliczki na ten temat, zobaczymy. No powiem wam tak, no w oczach nadal mam ruinę, która tutaj była. Tutaj dołem przebiega droga, stara droga na Opole, Wrocław, którą bardzo często jeździłem. Niejednokrotnie podjeżdżałem sobie obejrzeć ten pałac. Był on ogrodzony. Wszystko groziło zawaleniu.
A teraz, po latach, no stwierdziłem, że już kręcę się w tych okolicach, no to zerknę, jak ten pałac wygląda, bo dawno mnie tu nie było. No i ku moim oczom i zaskoczeniu, no coś pięknego, coś pięknego tutaj się stało. Obiekt odnowiony. No rewelacja. Stary drzewostan parku. No to drzewo przede mną, no nie wiem, może jest opisane, może nie, ale bez problemu ma średnicę około 2 metrów. No park jest imponujących rozmiarów. No wiadomo, dawniej przy pałacach no, powstawały też parki. No i były one ogromne. No drzewostan do tej pory jest wspaniały. No z tego co zauważyłem, faktycznie są tu pozostałości po tym pałacu. Ten tutaj jest nowo odbudowany, a to są jego relikty. Wstawiono tutaj nawet opis. Zarówno opisano też park, tu jego układ, jak to dawniej wyglądało w roku 1871. A my może podejdziemy po tych schodkach i zobaczmy na te ozdoby, które zostały z oryginału. No naprawdę są imponujące i robią ogromne wrażenie. No patrzcie na to. Wykonane z piaskowca. Najprawdopodobniej, a raczej na pewno. W dotyku czuć tu piaskowiec. Kolejne ładne zdobienia. Tutaj mamy tak specyficznie ułożony kamień. Podejdziemy, zerkniemy. Nie wiem, czy na nim jest jakaś rycina, czy coś w tym stylu. Zanim to zobaczymy, zerknijcie na to. No powiem wam, ryciny nie ma. Nie wiem, dlaczego go tak ułożono. A może i jest. No patrzcie na to. Tutaj podejdę bliżej. Tutaj są jakieś znaki niewiadomego pochodzenia, ale bardzo mocno zatarte. No musiałbym powęszyć trochę historycznie, czy na tym kamieniu czasami coś nie jest opisane.
No, przechodzę z miejsca na miejsce. Patrzcie na to. No, to coś najprawdopodobniej z tymi filarami, no, zostało odwrócone do góry nogami. No, widać, że wszystko jest tutaj sztucznie ułożone, na sztucznym kopcu. No, bardzo mi się coś takiego podoba. Można sobie odtworzyć, jak dawniej ozdobiony był owy pałac, jak to wyglądało. No, nie będę tam wchodził. Piszę zakaz wstępu, no trzeba uszanować takie tabliczki, takie miejsca. No jakby każdy tam chciał pochodzić, no wiadomo, jakby to się skończyło. Dlatego podchodzę tylko z dolnej części. Tutaj zachowały się oryginalne fundamenty, a właściwie między innymi też, zerknijcie na to, schody, które prowadziły do środka, do któregoś z wnętrz pałacowych. No jednak to drzewo nie daje mi spokoju, powiem wam, jestem z drugiej strony. Coś tutaj pisze. Spróbujemy to rozszyfrować. No, pomnik przyrody Jana III Sobieskiego. Latan. Nie wiem, bo w tym drzewie ta tabliczka zarosła. Najprawdopodobniej jest to drzewo latan, ale mogę się mylić. Atan na pewno, ale pierwszej literki do końca nie widzę, ale no zerknijcie, pokręcę się wokół. Kawał drzewa. No, Pałac Miechowicki ma też taką smutną historię. No, od tego wszystko się stało, że popadł w ruinę. No, historia miechowickiego pałacu kończy się 27 stycznia, no, 1945 roku, wiadomo, czasy wojny. No, wkroczenie wojsk radzieckich na te tereny oznaczało, no, jedno: rozgrabienie doszczętnie i spalenie pałacu. Gdy po latach z inicjatywy nie wiem kogo do końca, przeczuwam, że prywatnego przedsiębiorcy, jeżeli się mylę, podpowiedzcie w komentarzach, no został on odbudowany ponownie. No, zespół pałacowo-parkowy w Miechowicach został wpisany do rejestru zabytków województwa śląskiego no, 30 czerwca 1995 roku. No, naprawdę rewelacja.
No przejdziemy sobie może jeszcze do parku, powiem wam to drzewo tej dużej średnicy z tym napisem. No nie mogło mi to wskoczyć do głowy, ale jest to platon. Jest to platon. L, litera P po prostu no, została wrośnięta w drzewo. No, w owym parku przypałacowym no jest 53 gatunki drzew i krzewów, wśród których przeważają siedliskowe, no i wiadomo, introdukowane, egzotyczne gatunki, no tak, właśnie to drzewo, ten platon, który tam jest. Naprawdę jest niedziela, jest tu cisza, spokój, no wczesne godziny poranne. No głównie to dominują tutaj no takie drzewostany jak no, klon pospolity, jawor, dąb, lipa, no dąb czerwony. Przejdziemy sobie na tamte obrzeża parku, zobaczymy, jak to tam wygląda. No do innych cennych gatunków no, występujących tutaj w parku należą katalpę wielokwiatową, żółtokwiatową, miłorząb japoński, dąb burgundzki jeszcze, szczerze mówiąc, oraz sosna wejmutka. No tak właśnie patrzę, ale ja tu szukam tej sosny. Powiem wam, rozmaitości widziałem, ale sosny jeszcze nie. A może niebawem uda się coś namierzyć. No przed nami piękny różanecznik. No tak, wspomniałem o tej sośnie i znowu mi do głowy przyszła jedna myśl. Park łączy się z lasem, a dawniej też łączył się z pobliskim lasem. No wiadomo, inwazyjnie las przenosił się do parku. No i stąd owe sosny. Czyli przeczuwam, że tutaj sosen na pewno nie znajdziemy. Są one gdzieś na obrzeżach parku w pobliskim lesie.
No powiem wam, te drzewa no robią niesamowite wrażenie. No popatrzcie, jakie to wszystko jest ogromne, potężne. No można się poczuć jak w jakimś parku narodowym albo i podobnie. Tutaj fragment drzewa, a właściwie może gałęzi, która oberwała się tutaj. No ja powoli będę kończył mój materiał na dziś. No jeżeli film Wam się podobał, zostawcie łapkę w górę. Chcecie więcej moich materiałów, to subskrybujcie mój kanał, za co serdecznie dziękuję. No zapraszam również do oglądania moich archiwów na kanale, no jak i filmów, które no niebawem nakręcę, powstaną. No i polecam oczywiście odwiedzić to miejsce z tym pałacem w Bytomiu Miechowicach. Do usłyszenia.